Siema, siema. Idę właśnie popływać. Zaraz przyjedzie Filip, a później lecimy na skatepark. Ale najpierw trzeba skoczyć kilka razy na łeb. Więc najpierw się trochę schłodzimy, a później szykuje się fajna wieczorna sesyjka, bo na razie jest totalnie gorąco.
Siemanko, jesteśmy na Rejowie.
Siema.
Piękny zbiornik wodny. Spójrzcie tylko na kolor tej wody.
Iście zielona jest.
To jest kolor Army Green, czyli taki wojskowy. <laughs> Przyprawa właśnie w tym roku. Co roku jest inny.
Jak wyjdziecie z tej wody, będziecie w takim kolorze.
Nie, nie słuchajcie go.
Jak Hulk.
Normalnie.
Woda jest czysta. No, zobaczymy, co będzie jutro, ale
<laughs> No ja mam nadzieję, że przeżyjemy. Idę teraz skoczyć salto.
nie złożyłeś rąk.
Pyszna ta woda. No i tak to się powoli żyje w tym Skarżysku. Dobra, także fajnie sobie popływałem. Poskakaliśmy chwilkę z Filipem, pogadaliśmy troszeczkę z Rafałkiem. Strasznie lubię takie dni letnie, ciepłe i ze znajomymi. Także oby więcej takich dni. A teraz lecę z Rafałkiem po kepsa i lecimy w zasadzie na pump track i na skatepark. Także co, zjemy sobie po kebabku na obiad i jazda na sesyjkę skateparkowo-pump trackową. Mam kepsa, mam kolkę i lecimy z Rafałkiem na pumpa. Jemen, to jest życie. Smacznego, Rafał.
Wzajemnie.
Patrzcie, kogo tutaj mamy. Gdzieś ty był tyle czasu, gościu.
Hopę.
Na wakacjach nie widzisz koszuli?
Gdzie byłem, tam byłem.
Bywało się. A, no na Hawajach był. Dobra, gramy z Olafem w bajka. Ty zaczynasz.
Jeden chyba.
<laughs> Dawaj. Chłop nauczył się 1.8 bara, teraz będziesz zadawał cały czas.
No mam nadzieję, że nie ma flagi.
Nie. Na flacie nie gramy. Uuu, skucha. Dobra, to ja to samo spróbuję.
Nie da się. <laughs> Ale bot. Nie.
Mam za mało powietrza.
Takie wymówki, widzowie. Takie wymówki, bo z dzieckiem przegra.
No, dobra, okej. To teraz ty znowu.
Ja zadam to samo.
Jeszcze <laughs> raz. Cała gra będzie polegała na 1.8 barach. Dobra, nie robię cięcia. Okej.
Shi!
Farciarz.
Dobra, dobra.
Dawaj, coś zadaj dobrego.
A ja mogę?
Kankan.
Okej. Dawaj, bez cięć, bez cięć. To nie tak, że ustawiony bike. Dobrze, też robię.
Jak ci się podoba nasz bike na flyoutie?
Spoko, spoko.
Rozkręca się, nie?
No.
O, Krogul YT. Yeah.
Zrobił ładnie.
Zadaję truje z dużego kłotera.
No foot canna.
Co to znaczy?
No z dużego kłotera truje.
Gdzie jest duży quarter?
Co? A, że niby mam się wybić z dużego quartera i zrobić truje. Chyba 6 backflipa. <laughs> Jest! Jest! Dobrze, że nie zrobił, bo to jest... Nie było! To jest chore ta sztuczka. Znaczy, ja rozumiem na normalny, ale...
A zrobisz no foot cana?
Zrobię.
To zrób.
Dobra, no footed cana zrobię.
Mhm.
Bo Rafałek tak kazał. To tak...
A Rafał, jak ja dostanę przez ciebie literę.
Tak trzeba.
Nie no, zrobisz.
Jak Rafałek mówi, to tak trzeba.
Ty jesteś zdolny, zrobisz.
Właśnie.
Okej.
Dobra.
Jak jedną nogą machnąłeś, to drugą też machniesz.
Ej, nie nagrywaj go, bo nie ma kasku. Bye.
Kasku nie ma?
Ale odsuńcie się. A, nie zrobił. <laughs>
Widzowie, będę chamski, że zadam jeszcze raz tą trójkę, bo jakiś pył zasrany jest.
Fuck! Mam nadzieję, że jej nie zrobię.
Jedziesz za nim z kamerą?
I wszystko ci potem zadam bara i ci
Nie wiem. Tak.
Nie będzie widać.
kończę.
Albo czy... Dobra, biorę literę. To co takie głupie rzeczy robić?
Szkoda koła.
Tak. A, no to już. O tym to już nawet nie myślę. To teraz ja. Dobra, mam literę. Mam B. To mam B i teraz zadaję...
Ale czemu gracie na półkę? Zagrajcie coś na... Macie ładny stolik.
No to był tak lightowy miał być bike, no.
Znaczy no, prawie.
Nie, dobra, tu gramy na półę, no.
Ale to ja chcę z Rolina coś jeszcze zrobić.
Tak pogrywasz?
No.
Dobra, to ja zadaję transfer tam z wybicia na ten taki, na walla.
O nie, to jest takie...
Tak. To jest easy, to jest łatwiejsze niż ta twoja truja. Yeah. No i Olaf się trochę boi. Ale myślę, że zrobi. On jest zdolny. Tak jak mówiłeś, Rafałek, on jest zdolny. I jedzie właśnie.
Jedzie? Dawaj!
No co?
Taki... No.
No jest. Nie, no jest.
Zadaję bara z Rolina.
Jezus Maria. No ładnie.
No i fartem mu się udało.
Jak fartem? No bez przesady.
Ho. Fart, czysty fart.
A gramy też na streetowy?
Fartem!
Co tam, gangsterze?
Dobra. Tylko Biedronka, nie ma ogonka, nie ma ogonka, Biedronka. Dobra, teraz ja. Ale gramy na streetowej też? Tak? Czemu nie?
Znaczy, no jak chcesz, no.
Nie, no to nie, dobra, zagrajmy tutaj. To ja zadaję...
Jesteś parkowcem czy streetowcem?
Ja jestem, jeżdżę wszędzie.
Jesteś parkowcem.
Nie, jeżdżę wszędzie.
Jesteś parkowcem.
Nie, jeżdżę wszędzie.
W życiu.
Jestem BMX-owcem, tak się mówi.
BMX-iarą.
Riderem BMX.
Jeżdżę, kurde, jeżdżę wszędzie.
No, co tam chciałeś powiedzieć zamiast tego, kurde, patusie?
Co innego, dobra, nieważne. To ja zadaję X-upa z tego Rolina.
No. I co jeszcze?
No i tyle.
A, tak po prostu.
Tak po prostu.
No dobra. Chciałem go Rafałek zmylić, bo ja tak szczerze to nie mam mix-upów.
Zrób whipa.
Tail whipa?
No, on na pewno je powtórzy.
Może do dzisiejszego odcinka zrobię, ale to widzowie to i tak nie zrobi to.
<laughs> Nagrywaj go. On już jedzie. Ej, on już jedzie.
Ja wiem o tym, ale po co nagrywać? A, jednak fartem. Dobra, to ja robię, widzowie.
Ja tak naprawdę to nie chcę nic mówić, ale na razie to przegrywam z Olafem. Bo w sumie ja mam B, a on nie ma nic. Ach. Rafał, co o tym sądzisz?
No i ksapa to nie było.
Ja jeszcze raz.
No dobra, okej, możesz powtórzyć. No, od razu lepiej.
Oj, karamba, jestem tak zmęczony już. A, znam trójkę z Rolina.
Dobra, dobra, nie tłumacz się.
Truje z Rolina? Okej.
I nie będę mógł udostępnić, bo moja mama będzie.
Yo! <laughs>
Nie da się.
Yo!
Dobra, jednak. Ej, jak on z taką małą...
Ej, fajne to było.
Czemu z taką prędkością małą to robi?
No bo nie wiem, jak to najeżdżasz.
Bo ma siłę, żeby się wybić.
Znaczy, nie, chodzi o to, że ten rolling jest krótki i ja... Wydaje mi się, że jak będę jechał szybciej, to... Nie wiem, nie zdążę się wybić. Ale fajne to było. A, czyli zaraz ja. One-hander na quarterze.
Był?
To był największy one-hander, jaki zrobiłem w życiu. <laughs> Dobra, zrobił.
A, zrobił.
Będę tutaj chamski, Rafałek, patrz. Tak, to tu jest mój Instagram. Potem tu. Potem tu. Tu jest Tomka. Tu jest Filipa.
I tak tego nie wstawi.
To jest mój. Oczywiście, że wstawi.
Co, myślicie, że tego nie wstawię? Macie rację.
<laughs> No mówiłem od razu.
<laughs> Nie no dobra, wstawię, wstawię. Więcej roboty, no.
No, to ja znam po prostu trójkę, jak to.
Okej.
Ale jak nie zrobisz, to on nie wstawia.
No. Dobra.
A, dobre. Nie no, ale zrobi raczej.
No i Instagramy będą. I wszystko.
No.
Tak, do tego montuję.
Montujesz się? Dobra, zrobił tą trójkę, to wstawię te Instagramy. Znaczy już widzieliście je, więc no. Czyli teraz ja. To ja zadam...
Ty, a era tutaj przez to?
No, jeśli Hubert mi przywiezie pompkę. Wiem! One toucha.
Czyli?
One touch to jest puszczasz nogi i jedną rękę. Nie, dobra.
Nie widziałem, czy był.
Nie, to taka ręka jak złamana.
Taka ręka taka.
To był węgorz, więc nie liczy się.
No. <laughs> Wybijam się z tego kutera i 90 jakby w ten i odwika. Czaisz?
Nie.
Wybijasz się z tego kłotera, jedziesz tak, robisz 90, wklejasz się w tamto.
No. Ale to jest na twoją stronę.
Ja tak samo, nie?
A, cwaniaczek, dobra, spróbuję. Jest! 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 Nie zrobił.
Bo wiesz, bo ja na przykład jak robiłem ten, jakby tam wkleję, to też nie było w moją stronę.
Jest!
Dlatego wolę z obrotem to robić.
Sprytnie, sprytnie. Olaf ostatnio podobno dużo na streetie jeździł, więc zadaje 1,8 z murka.
O no! Ja tak średnio.
Eee!
Jeszcze raz.
Okej.
No jeszcze raz, bo kurde, <laughs> nagrywałem ciebie, a on już ruszył.
No to może mieć dwie próby. Nie? Dobrze, dobra.
A...
Okej, ja jestem dobry chłopak i daję ci jeszcze jedną próbę, bo widzę, że jest w stanie to zrobić.
No blisko.
Ajajajajaj, dobra, bonusowa próba.
O chłopie! Taki goro!
No dobra, masz literę. Już nie będę aż tak dobry, ale w sumie to prawie zrobił. Dobre, dobre, dobre.
Przypominam, że to są 3 godziny. Dobra, ja zadam
Nie ma wymówek. Albo robisz, albo nie.
tamtego bęku manuala do tamtego bęku.
Sztos, zobaczcie to. Uratował mnie.
Podaj tą pompkę.
Nie, nie.
Zabieram ci.
Nie.
Bo
Olaf ma przewagę, bo ja nie mogę niektórych rzeczy robić, bo mam za mało tlenu.
takie wymówki.
Ale Hubi mnie uratował. To nie są wymówki.
Jasne, że tak.
Hubert uratował mi życie, obserwujcie go na Instagramie. Dziękuję.
No? No? Ja nie umiem manuali. Nie zrobi.
Zrobiłem. Czyli tak, ogólnie sytuacja wygląda w ten sposób, że obaj mamy po B.
Tak.
Dobra, to Foot jam tailspin. Foot jam whip, no.
Zrobisz foot jam whipa?
Mam nadzieję, że zrobię.
No tak szczerze, to jak mam być szczery, to w dwóch próbach to raczej nie.
No to dam ci trzy.
Koszulę chłop ma. Odwali się koszulkę.
Trzy próby, bo to jest gra... A, w sumie to... Czekaj, bo nie gramy w bajkę, tylko w piga, przepraszam widzowie.
A że na 3 literki.
No.
Na 3 litery, ale jako że Olaf dobrze progresuje, to będę dawał mu więcej prób.
No albo P.
Bo on to zrobi.
Nie no, widzowie, ja tak szczerze to...
Wierzę w niego.
Pod warunkiem, że ty to zrobisz.
A, no tak.
Pójdziemy i manuale to jest też najgorszego.
Ehe.
Nice.
Na przypale.
Tak szczerze to nawet nie wiem, czy się...
Ostatnio ci z pierwszej wchodzą.
Nie no, takie to tak, to zawsze, nie? Ale ten Opo ostatnio był dobry.
Nie, nawet mi się nie chce próbować. Nie mam siły.
Nie no, dawaj no.
Nie, zadam bar spina z Big Quarter.
Gdzie?
Tam.
No. <laughs>
<laughs> Walnąłeś siekierą?
On mnie <laughs> walnął, powiedz, że to widać.
Nie wiem. <laughs> Nie.
Zakręcił kołem, walnął w moje koło i moja kiera zrobiła tak.
Bo chciałem zaprezentować widzom.
Mam nadzieję, że to się nagrało.
Prosto w jajko.
No, aha.
Co on chciał zrobić?
I nie zrobisz, i on nie zrobi.
Nie zrobiłem, to jest najgłupsze, co mogłeś zadać. To jest głupsze od tej trój.
Wiesz,
Dobra, zrobię to.
że ci zadam jedną bara z tego?
Serio?
Chcesz mnie potrącić?
Jo! Nice, Sebastian.
Damn!
Nie zaliczam.
Dlaczego?
Żartuję.
No jak? Wszystko było okej. Dobra, muszę przyznać, że Olaf tu zadaje bardzo trudne sztuczki.
Dobra, masz.
Niby proste, ale w dziwnych miejscach.
Zadawaj dalej.
Masz
Na knaka! Tak, na knaka, tu, z tego, z Rolina.
No, nawet przyzwoicie. O chłopie, to jest takie dziwne.
Do manu.
Nie wiem, a jakby to odwinął, to by było?
No w sumie tak. Dobra, jeszcze masz dwie próby, więc
No, bo ostatnio.
Dwie próby, jak nie zrobisz, to przegrywasz.
na spokojnie.
Nie no, druga ma literę.
Wygram, wygram, tak. Jeszcze jedna próba.
Nie, rób.
Ostatnia próba.
Wyżej i skleisz.
Nie lubię tego.
I tak jestem zadowolony z tej gry, bo się fajnie gra. To jest pierwsza gra na tym skateparku, a która ma, a właśnie, która ma sens?
Która ma sens. I która się skończy.
I która się, a no tak, dobra, nieważne. Ale Olaf progresuje dużo.
Nagrywaj go, jedzie.
Znaczy szybko progresuje, więc to jest fajne.
O!
Widzowie, co to było? Oceniajcie.
Znaczy, no właśnie, znaczy ja ogólnie
Ja bym nie zaliczył.
Ale ty nie masz zdania.
nie no, ja bym to zaliczył tak szczerze.
Ale bym dał jeszcze jedną próbę.
Dobra, w sumie racja, może być.
No teraz to było.
Dobra.
A co to jest, widzowie?
Teraz to było. To jest nak-nak.
Aha, dobra.
To jest puk-puk. No.
Nie wiem, jak okej. To Newle, to bym to zaliczył.
Jest. Jest.
Bo ja nie lubię tego.
To teraz ty. Zniszcz mnie.
Kurde, bele wolę. Bo chcę jeszcze na odcinku pojeździć, to potem zrobię traka.
Okej.
A teraz zadam Bausztina. Nauczyłem się barw ostatnio bardzo dobrze.
<laughs> To gdzie tym razem?
Znaczy no, dobrze. Zadam.
Z murka. No co?
Zadam.
1,8 zrobisz z murka.
Albo nie, transfer z tego jumpboxa w wybicie. Tak jak kolega tu robi, Kuba.
Okej, z boku na wybicie.
No.
No dobra. Lightowo.
Nice. Git. Uważaj, uważaj.
Okej, teraz ja.
Aha.
X-up na tym spajnie. Nie, przepraszam, zmieniam.
Ubu.
Tylko żebyśmy Kubie nie przeszkadzali.
O, Kuba umie dobrze latać.
Sobie lata. Dobra, nie, wiesz co zadam? Tobogana, tam, z Rolina.
I niestety nie było. Także ja zadam, widzowie. Zadam 1,8 bara z tego rolina, bo jeszcze nigdy nie robiłem.
Ja zrobiłem, ale słabego.
1,8 bara?
Nie, tobogana.
A, zrobiłeś.
No tak.
A, to ja robię.
<laughs> Nie rozpędzaj się tak, dobra, dawaj. Sztos.
Nie było, bo ramy dotykałem.
To co z tego?
Ale jeszcze raz.
No dobra. Nice. Teraz ty.
1,8 bara.
Tutaj?
Tak. Nie robiłem jeszcze, więc może nie wyjść.
Jezus. No dobra.
Nie, boję się.
To... Dobra, on się boi. To wiesz co jest dobre na progres? Ja to zrobię.
Zadaj to samo.
<laughs>
No to dawaj.
O nie!
Daj Rafałek kamerę. Wiecie, co jest dobre na progres? Zadać to samo.
<laughs>
<laughs>
Mordo! No dobra, robię to.
Ja.
Troszkę za wolno, ale jest. Okej.
Kończysz grę?
Nie, jest dobrze. Jako że to jest progresywny Game of Pig, robię traka.
Wiesz, że to jest Muller?
Tam traka, tak.
Na mini rampie chociaż, dziękuję.
Bo wiem, że on jest w stanie to zrobić.
To widzowie, ja ze dwóch idę się napić.
Aha, tak.
To teraz możesz zadać to samo.
Dobra, ja kończę.
<laughs> Kurwa.
Zadaję to samo. Przytryharduję tak.
Nie, dawaj, dawaj.
Przytryharduję tak, a.
To jest, musisz to dzisiaj zrobić, bo to jest... Zrobić to bez problemu po prostu.
Dobra, to...
Zadaj to samo, co nie?
Mogłeś zadać truje, to by <laughs> wygrał.
Nie, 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 robię to. Nie chodzi o wygraną, chodzi o to, żeby on dalej progresował. To jest dla mnie ważniejsze, bo on zajebiście jeździ.
Ej, mam interes.
No. Jaki?
Jak zrobisz tego straka, co nie?
No.
To jak go zrobię w ciągu dzisiejszego dnia, to wygrywam tę grę.
Dobra.
No i wszystko.
Dobra, zgadzam się. Zgadzam się, ale... No dobra, okej. Ale... Sketchy, ale jest.
To widzowie, ja robię chwilę przerwy i potem katuję.
No! Stary!
Yo!
Stary!
Dobra, teraz to robię.
Stary, normalnie. <laughs> No dobra.
Jeszcze raz.
No, to już był, ale to był taki niedokręcony.
A bo chcę zrobić?
Okej, ogólnie Olaf zrobił, ale to było takie sketchy, ale tak czy inaczej respekt dla niego, dlatego on już wygrywa tą grę w bajka, więc szacuneczek. Pozdrawiam. 3-6 whip.
Nie, nie robię dzisiaj.
Dobra, jak uważasz?
Nie ma co na siłę tak się.
Tak czy inaczej Olaf zrobił go w zasadzie dzisiaj, takie sketchy, ale szacuneczek. Także
Może pod koniec wieczorka albo następny dzień.
dokładnie, piszcie w komentarzach, żeby Olaf to zrobił.
Bo dzisiaj za dużo razy, znaczy już za dużo jeździłem dzisiaj. Bo jestem tu od godziny chyba 14. A mamy godzinę
20 sam. Tak, po 20 jest.
No.
Dobra, zostawcie lajka, subskrybera i już niedługo Olaf będzie robił traki wszędzie. Także pozdro, piona.